No i tak. Dobra. To nie zmieciem, tylko zmiecie. O, piękne deko.
O, piękna.
Biorę. A nie, to i tak do stowarzyszenia. Na prywatę piękna rzecz.
Piękna. Ja pierdziu.
Piękne deko.
Piękna. Dobra.
Piękne deko.
Ja pierniczę.
Dołek ile? 45-50 cm mniej więcej, prawda? Wyjęliśmy taką to kasię. Piękne deko. Śrubeczki widoczne. Piękna lotka. Lekko zgięta niestety z jednej strony. <clears throat> Przedmiot bezpieczny zgodnie z ustawą o broni. Także ewentualnie w kwestiach youtuberskich proszę mnie nie ścigać. Z ramienia stowarzyszenia oddany. No. 500 metrów od trasy głównej w okolicach Marek. No i takie krótkie podsumowanie szybkiego dnia. Tutaj na terenie Radzymina kolejne wykopki sierpnia 44 Bitwy Pancernej 44 roku. Kawałek przy drodze do Radzymina zrobiony lasu. Mamy katiuszę. Wszystko zgodnie z ustawą, wszystko na legalu z ramienia stowarzyszenia, także proszę się nie czepiać o materiały niebezpieczne i tak dalej. Katiusza w bardzo ładnym stanie. Także wszystkiego najlepszego, do następnego razu. Także pozdrawiam i życzę miłego dnia.